Witam panowie i panie. Jest godzina dwudziesta druga. Już byłem u gołębi. Walczę z nimi z trzydzieści minut, dobre. Walczę z trzydzieści minut. Psy wypuściłem, minus dziesięć. Sutki marzną. Zostały karmione. Tutaj niedawno w ogóle wróciliśmy z Gdańska z Olą. Byliśmy w Obi po materiały. Po materiały, po sprzęty. Do firmy jej. Tutaj nie było wody. Czekajcie. Pilnuj. Świrze, pilnuj. To młoda może. No, zostaje. Tu nic nie robiłem, bo praktycznie mnie nie było. Ale dobra. Pokażę wam hodowlę. Panowie, zimno, zimno. Suty marzną. Suty marzną. Wodę im zabiorę. Zobaczcie. Muszę powrzucać czempiony. Muszę powrzucać czempiony do klatek. Jarek, tak wyglądają. Napiły się. Zaraz je wrzucam do klatek, żeby się parzyły. Tak jak z krówkami są poznaczone. Dobra, pauzuję, bo zaraz bateria walnie. Nagramy tam z dziesięć minut. Daszki wiecie, że są wyrzucone. Włazić do klatek. Dzieciaczki. Wodę im zabiorę, bo na dwieście procent zamarznie. Dobra, pauza, działamy. Się zgrzałem, panowie. Ale połapałem parami. Wodę już zabieram stąd, zaniosę ją do domu. Bo po co ma marznąć? Jutro im wstawię. Światło się pali. Dobra. Szpióra wyleciały. Co tak szczeka? Zobaczcie. Asy. Z krówkami są pozaznaczane.
I wieczorem je zamykam do gniazd. Ale za dwa dni zabiorę samicę stąd. Mrozy są. Za dwa dni zabiorę samicę, niech samce sobie obierają gniazda. Jeszcze dwa razy tak. Bez tego dnia. Dobra, lampa. Lampa. Idziemy do gołębnika, do pocztowych. I do... Kogut jak krzyczy. Czekajcie, tą wodę tylko. I tu już zamknę. Bo to zamarznie. Po co tyle wody, jak... O, niechętnie. I ty, Mańk, wywróciłeś. Co, co ty, debilu, zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? To debile, demolka normalnie, zobaczcie. Słyszałem. Jeszcze pauzę wcisnę. Niechcąco. Chodźcie. Leci, nie widzi. Muszę kaczku otworzyć, bo Gdańskie dzisiaj wyjechały, już mówiłem. Zobaczcie, jaki mróz. I tu też się zapalimy. Tu muszę otworzyć na dole. Co ty tak krzyczysz? Niech sobie tu wchodzą. Mają żarcie. Co? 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 Co, byku? To nerwowy kogut. Dobra. Niech się pali światło. Wszystkim nasypane jedzenie. Ale powiem wam, że tu też jest jeszcze jedzenie. Powiem wam, zaraz wam pokażę. Ale zimno. Normalnie kurtkę mam otwartą, suty bardzo. Tu nagramy chwilkę, gasimy światło. Fajny kał jest. Od, panowie, od jęczmienia. Nawet mi się podoba. Pokażę wam. Zobaczcie, jakie kuleczki. Zobaczcie. Widzicie? Jęczmień swoje robi. Zobaczcie.
Zimno. Gdańskie mi się podobały, ale pojechały, kolega chciał. Ja nic nie sprowadzam. A tu już widzę, Budapeszt się sparzył z ciemnym. Parę sztuk tylko jeszcze do par, tylko z dwie, z dwie sztuki gdańskie jeszcze wyrzucę. Już parę ta co siada na dachy. Zobaczcie tutaj. O, wywróciły pojnik. Wywróciły pojnik. Oszołom. Zobaczcie jaki kał. Jęczmieniu. Zobaczcie. Na daszkach. No, naprawdę. Nie ma żadnej. Wo do karby idzie woda. Kał jest bardzo fajny. Tylko zmarznięty teraz, nie? Ale czarny, normalnie fajny. Nie mają rozwolnienia. Ale u mnie nie miały takiego rozwolnienia, żeby lały. Nie, nie, nie. To takiego białego jednego nie ma bez duszy, ale to trudno. Zobaczcie jaki kał. Widzicie? No widać jaki kał. Co gaszę światło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć. Tych mam czterdzieści pięć tylko. Nie wiem dlaczego. Ale pewnie w wolierni siedzą, czy nie? Siedzi coś w wolierni? Nie, czterdzieści pięć tylko, albo ich sześćdziesiąt. czterdzieści pięć, a policzymy ile tych jest. To nie będzie, będzie mało do lotu. O setki będzie, cicho. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa. Nie wiem, pięćdziesiąt dwa i czterdzieści siedem. sto pocztowych mam. No i dobrze. A, bo ja wtedy liczyłem tamte. Jarka cztery. Tak, i dlatego jeden zginął teraz.
dziewięćdziesiąt będzie do lotu na sto procent. Tu jeszcze z tych gołębi nie będzie leciało tylko dwie sztuki. A tak to trzy, nie, dwie, cztery. Cztery nie będą leciały. Cztery max pięć, bo ten Przemka samiec też nie będzie leciał. O, ja nie będę mu dawał tipesa. Na, na sucho będzie leciał bez tipesa. Nie będę mu zakładał. Ale to dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć. No to nawet jestem zadowolony, że tyle jest. Bo myślałem, że ich jest więcej, a ich jest mniej. Dobra, uciekam panowie, tak to wygląda u mnie. Godzina dwudziesta druga. Wcześniej byłem u nich, tylko dałem im troszkę takiego delikatnego jedzenia. No zobaczcie, nie zjadły wszystkiego. No bo rano dostałem. Światła im gaszę, żeby głupoty ich nie trzymały się. To też nie zjadło. Ale one zjedzą, rano zjedzą. O. Gdzie jest troszkę. Nie ganiam teraz, bo raz, że nie mam czasu. Raz, że nie ma czasu. A dwa, to śniegi. Siadać ładnie jeden na drugiego i będzie wam cieplej. Ja uciekam. Najedzone. Tu tego nie wzga. Niech się pali światło. Tu trzeba zamknąć. Dobra. Chodźcie. Siu, siu zrobiły? No. Tygrysy. Ksado, chodź. No chodź, chodź, Cycek, chodź. Największa. No ta jest łobuz. Ta to jest szatan normalnie, zobaczcie, gryzie. Ta to jest szatan. Co tu zobaczymy, co tu jest w gołębnikach jeszcze? O, wyją, wyją. Wyją, wyją. Dobrze, dobry znak. <laughs> Witaminę mi rozwalił któryś. Czy, czy, czy pojnik połamałaś? Ciekawe, czy pojnik czubku połamałaś? To ta. Nic się nie zatrzymała. Nic się nie zatrzymała. Dobra, panowie. Zimno dzisiaj będę miał na chacie. Nie napaliłem. Późno wróciliśmy. Nie miałem czasu. Jeszcze do Bolka musiałem jechać, on tam imprezę mają. Śpiewał ostro Bolesław. Bolu, śpiewałeś, co? <laughs> Dobry był dzisiaj. Chciałem go nagrać tam. Ale wszystkiego nie można, panowie, nagrywać. Prywatności nie można. Dzisiaj Bolek dał ognia.
Dzisiaj Bolesław do ognia. Dostali trzynastkę chyba. Dostali trzynastkę. Dobra. Pozdrawiamy, do zobaczenia na kolejnych filmach.